IMGW wydał ostrzeżenia przed silnym wiatrem. Mieszkańcy siedmiu województw powinni przygotować się na niekorzystne warunki atmosferyczne. W porywach może wiać z prędkością do 75 do 90 km na godzinę. IMGW wydał alerty dla mieszkańców wielu rejonów Polski. Miejscami przewiduje się wystąpienie silnego wiatru o średniej prędkości od 25 do 40 do 50 km na godzinę, który w porywach osiągnie prędkość do 75 do 90 km na godzinę. Mieszkańcy poszczególnych rejonów muszą uważać nie tylko na utrudnienia w dostawach prądu, ale też na połamane gałęzie i inne zniszczenia oraz oblodzone drogi. IMGW wydał ostrzeżenie dla siedmiu województw. Ostrzeżenia pierwszego stopnia będą obowiązywały w województwach dolnośląskim, w powiatach zgorzeleckim, lubańskim, lwóweckim, jeleniogórskim, Jelenia Góra, złotoryjskim, jaworskim, kamiennogórskim, wałbrzyskim, Wałbrzych, świdnickim, dzierżoniowskim, kłodzkim, ząbkowickim, warmińsko-mazurskim, w powiatach północnych i centralnych, podlaskim, w powiecie suwalskim, opolskim, w powiatach głubczyckim, prudnickim i nyskim, śląskim, w powiatach cieszyńskim, bielskim, Bielsko-Biała, żywieckim, małopolskim, w powiatach wadowickim, suskim, myślenickim, limanowskim, nowosądeckim, Nowy Sącz, gorlickim, nowotarskim, tatrzańskim oraz podkarpackim, w powiatach jasielskim, krośnieńskim, Krosno, sanockim, leskim, bieszczadzkim i brzozowskim. W województwie dolnośląskim alerty obowiązują do godziny 12 w poniedziałek, w warmińsko-mazurskim i podlaskim do 15 w poniedziałek, a w opolskim do 22 w poniedziałek. Na Śląsku i w Małopolsce niebezpiecznie będzie do godziny 7 we wtorek, a na Podkarpaciu ostrzeżenia będą ważne między godziną 1 w poniedziałek a godziną 12 we wtorek. Biuro Meteorologicznych Prognoz Morskich IMGW w Gdyni wydało alert drugiego stopnia przed sztormem na Bałtyku. Wiatr południowy do południowo-wschodniego osiągnie 6 do 7, a okresami 8 w skali Beauforta we wschodniej części brzegowej. Taka pogoda utrzyma się do poniedziałku do godziny 19. Synoptycy z IMGW ostrzegają, że ostrzeżenie może zostać przedłużone.
Konieczne jest śledzenie aktualnych komunikatów i zachowanie wzmożonej ostrożności. Wiatr wiejący z siłą 8 w skali Beauforta może utrudniać swobodne poruszanie się i łamać gałęzie drzew. We wtorek 29 grudnia niebezpieczne warunki atmosferyczne wystąpią na południu kraju. Meteorolodzy IMGW planują wydać alarmy przed silnym wiatrem w województwie podkarpackim. W poniedziałek temperatura w ciągu dnia wyniesie od 1 stopnia Celsjusza na Mazurach przez 5 stopni w centrum i nad morzem, do 8 stopnia Celsjusza na Podkarpaciu. Przyrost pokrywy śnieżnej w Tatrach może wynieść około 10 cm. Na Podlasiu marznący deszcz spowoduje oblodzenie nawierzchni dróg. Kierowcy powinni zachować szczególną ostrożność podczas przemieszczania się. Ostrzeżenie pierwszego stopnia przewiduje warunki sprzyjające wystąpieniu niebezpiecznych zjawisk meteorologicznych, które mogą powodować straty materialne oraz zagrożenie zdrowia i życia. Zalecana jest ostrożność, a także śledzenie komunikatów i rozwoju sytuacji pogodowej.